Witam Was, ziomeczki. Dzisiaj kolejny dzień Adwentu. Dzisiaj znowu otwieraniem zajmie się tata.
Witamy. 15 dzień Adwentu.
Chris M.
Karteczka, okieneczko z numerem 15.
Oła.
I tak jak poprzednio mamy kartę plastikową. Tym razem jest to Juventus. Dybala, Mandzukic, Pogba. Pogba już w Manchesterze. Attacking Trio. Także w niedzielę również trafiamy kartę multiple. Także już czas leci, leci. Niedługo koniec kalendarza. Będą się rozpoczynać święta, także pomału trzeba choinkę szukać w lesie. To cześć, narka, pa.